Mati, w 53 odcinku z Robloxa, to jest 53 odcinek z Robloxa, czy 54, no sam już nie wiem. Okej, dobra, my będziemy sobie grać w Granny 3, więc okej, więc my sobie pójdziemy o tutaj, okej, więc my pójdziemy sobie tutaj, odcinka nie było z tydzień, bo po prostu, no po prostu nie chciało mi się go trochę w sumie nagrywać tego odcinka, więc okej, więc rozumiecie. Okej, tutaj jest klucz, okej, więc tutaj jest klucz. Nie wiem, ile odcinek będzie trwać, jak odcinek nie będzie zbytnio aż taki długi. Nie, głupia Granny. Okej, o nie, nie! Granny. Co się stało? Dobra, przejdę sobie. Nie! Głupia Granny! Nie! Głupia Granny! Głupia Granny! Naprawdę, przepraszam za to. O nie! O nie, czemu się zrespiłem w kuchni? Dobra, mamy tutaj klucz. Czemu ja nie mogę wyjść? Okej, mogłem. <laughs> Okej, mogę wyjść. No, tu. Dobra, tutaj mamy, nie wiem do czego w sumie tam to jest. Okej, tutaj mamy klucz. Może nikt mnie nie zabił, bo się nie chce wkurzać. Się nie chce denerwować. Dobra, tutaj w tym samochodzie nic nie ma. W sumie jest tylko tak, czy możemy sobie przejść. To jest to fosa. Nie wiem chyba, czy to się fosa nazywa, czy jak to się tam nazywa. <laughs> Ale dobra, nieważne. Okej, więc my nie wiem w sumie, jak to się nazywa. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. No a dobra, nieważne. Okej, więc my sobie tutaj pójdziemy, mam nadzieję, że nikogo nie Aha, to jest po prostu wyjście na dwór, okej. A chwila, bo tutaj chyba do czegoś, ten klucz, bo to się tylko różni kolorami. <laughs> O, okej, dobra, ten klucz jest do tego. Tutaj też jest jakiś klucz, czy do tego? O nic, tutaj patrzmy, czy to jest może do tego? To? A to? Nie, to nie jest do tego. Okej, nie, głupie Granny. Ale dobra, wiem, że przynajmniej on jest na dworze, więc okej. Żebym nikogo innego nie spotkał, bo się nie chcę zdenerwować, nie chcę się wkurzać. I tutaj coś jest, nie wiem, do czego to jest. Jest kolejny klucz. O co chodzi? A, bo ona bije przez ścianę. <laughs> Się przestraszyłem. Jak się przestraszyłem naprawdę. <laughs> Naprawdę się przestraszyłem tej Granny. Nie chciałbym się na nią natknąć. Na nikogo. Na Grandpa czy na Slendrina nie chciałbym się nawet natknąć. Nie! Głupia Granny! Znaczy głupia Grandpa! Głupia Slendrina! Kurwa.
Okej, przepraszam za to, tu zebrałem nawet dużo rzeczy, a tutaj się nie denerwować po prostu, przepraszam was za to. Więc my tutaj sobie pójdziemy, zbierzemy te rzeczy. Okej, tu. Okej, tutaj też było gdzieś coś na dole. Tak, tutaj było i na górze. Tak, tutaj było tu, na górze. Nie! Okej, przestraszyłem się trochę. Może tu też jest. Nie, tutaj nic nie ma. Ogólnie nie wiem w sumie, jak stąd wyjść z tych rzeczy. W sumie tutaj się czas nie kończy, więc... O, czas się nie kończy. Czy to jest nie? Szkielet. Coś jest? Nie, nic nie ma. Może tu jest. Tylko ten klucz. Nie, to może do tego. Już chyba nie wiem w sumie nawet co to jest to. Tu coś jest? Nie. O tutaj nie byliśmy. A nie. <laughs> Myślałem, że to jest wejście. Dobra, nie wiem, o co chodzi ogólnie, ale... Czy jest coś do zebrania? Czy może to złożyć? Nie można. O tutaj też nie byliśmy nawet chyba. Nie, głupia Slendrina! Jezu, chcę przyjść, ale głupia Slendrina mi nie daje. Nie, głupia Slendrina! Nie! Ty głupia Slendrino! Jezus, no, wiem, mam pomysł. Tak pójdę, żeby ona poszła. Ona się zbagowała. <laughs> Jezu, ale ona się zbagowała w tym, w krześle! Nie, głupia Slendrina! Nie chcę umrzeć! Znaczy nie chcę przegrać. Tutaj da się wejść? Nie, głupia Slendrina! Nie! Głupia Slendrino! Otwieraj te drzwi! Głupia postacio. Okej, nie przegrałem. Uff. Okej, przestraszyłem się! Nie, głupia Grandpa! No ty głupi Grandpo! Uff. Się wkurzyłem, się... Uff. Przepraszam za to, się po prostu wkurzyłem, nie. Dobra, zbierzemy te rzeczy, odcinek nie będzie aż taki długi, bo ja zbytnio, no nie chcę się zbytnio takiego długiego nagrywać. No, więc...
Gdzie można? Nie. Się wkurzyłem. Się po prostu wkurzyłem, się zdenerwowałem, się wkurzyłem. Nie, się wkurzyłem! Nie, głupi grandpa! Głupi grandpa. Dobra, nie, nie, już się naprawdę nie denerwuję przez nich, bo się nie da po prostu się nich nie denerwować. Dobra, nie wiem, nie chcę zbytnio takiego długiego nagrywać. Też może dzisiaj będzie Five Nights, ten FNAF z tymi punktami, jeśli chcecie. Też w sumie go dawno nie nagrywałem. Chyba z miesiąc go nie nagrywałem. <laughs> Dobra, czekajcie, sobie spróbuję to z miniaturkę ustawić, bo nie wiem, było tak Granny po kolei teraz są tak Granny 1 była, Granny Chapter 2, Granny 3 też była. A, przepraszam. No i dobra, to by było na tyle tego odcinka. Może też w kolejny wtorek, kolejny w środę też może będzie też jakiś odcinek, jeśli byście chcieli. No, dobra, to by było na tyle tego odcinka. Na razie. Cześć.